Własna produkcja leków chroni nas przed sytuacją, gdzie z przyczyn sojuszy politycznych czy militarnych przewodniczący Xi zakręci kurek z dostawami. To oczywiście skrajność, ale w dobie wojen hybrydowych destabilizacja państwa związana z brakami leków jest jak najbardziej na stole. Więc bezpieczeństwo lekowe już zupełnie dosłownie zmienia się w bezpieczeństwo militarne. Owszem, budowa przemysłu farmaceutycznego pochłania środki, ale nie znowu takie wielkie. Wspominałam o 600 milionach, które wyparowały z KPO. Barbara Misiewicz-Jagielak z Polpharmy położyła konkretną liczbę na stół. Na wybudowanie jednej fabryki substancji czynnych potrzebnych do produkcji 100 leków krytycznych potrzebujemy 1,8 miliarda złotych. Czyli tyle, ile pochłania budowa, uwaga, 36 km autostrady. Za sam koszt obniżenia składki zdrowotnej, którą Tusk z Domańskim przepychali kolanem przez Sejm, moglibyśmy uruchomić 3 takie fabryki. Ale wiecie, rząd Tuska ma inne priorytety. I żeby była jasność, to nie jest tak, że jak Polska się zagapi, to świat na nas poczeka. Środki na rozwój perspektywicznej branży farmaceutycznej chętnie zgarną Niemcy, Francja lub Dania. Prezydent Macron, premierka Frederiksen czy kanclerz Niemiec Merz wyślą Tuskowi kwiaty. Pozostaje mieć nadzieję, że po tym jak MON w końcu uznał, że bezpieczeństwo lekowe to bezpieczeństwo militarne, to Tusk jednak zadba o środki na budowę fabryk leków i wsparcie Marii i nie przehula ich na zakup używanej Tesli z Reichu, tylko zajmie się wsparciem polskich producentów. Bo ostatnio jak sprawdzałam, Tusk jest premierem Polski, a nie Danii, Francji czy Niemiec.